Siemano, tu Diablopeli, witam w pierwszym odcinku z gry MegaMan Battle Network Chrono X. Ze mną jest...
Metalowy gra.
Tak. I on ogólnie opowie o grze, bo on to znalazł.
To jest to jest ogólnie jeszcze demo, konkretnie wersja czwarta demo. Mimo że to jest demo, to, to przejście tego trwa jakieś około
Zajmie nam jakieś dwadzieścia odcinków.
no, cztery do sześciu godzin według tego. Jest to po wydarzeniach z Mega Man Battle Network sześć, fanowska kontynuacja. Mega Man ma dość dużo fanowskich kontynuacji, na przykład klasyki mają Mega Man Unlimited albo Mega Man versus Street Fighter, Street Fighter, więc dość spore grono już nad czymś takim pracuje. Pracowane jest to dość długo. Nie korzysta to z ani żadnej wersji ROMa, tylko z oddzielnego launchera. Wprowadza nową, nowe możliwości typu Memento program, który pozwala nam łączyć nie tylko z sojusznikami, ale też wrogami. Jest na tyle.
Które to było, wy-, to było wykorzystane bodajże w Z X, nie? Czy w którychś częściach, no.
No. Tak, to mogło być z tego właśnie wzięte. I powraca dużo postaci. Jest, tu są ogólnie lokacje z od pierwszego Battle Networka do szóstki. Wirusy też są pomieszczone, są dodane nowe wirusy, więc jest dużo nowych rzeczy.
No. I ogólnie niektóre postacie wypiękniały, a niektóre po prostu zbrzydziały. <laughs> Sama zaraz was zobaczycie w ogóle, o kogo chodzi. Dobra. Advanced Technology, Content the World's Nationwide Demand. Nie będę czytał, po prostu będę kurde, wiesz, chwilę czekał, <laughs> żeby przeczytali. Jak ja przeczytałem, to znaczy, że wszyscy przeczytali. I oczywiście nasz główny bohater Len znów śpi na lekcji. To by się spodziewał. Jak nie, za, jak nie zaśpi, to kurde będzie spał na lekcji.
No i od razu... No. I od razu się rzucają w oczy nowe makszoty.
Możecie... No, w ogóle dla mnie ten Mega Man teraz wygląda bardziej epicko. Lan tak, Len tak samo.
Mhm.
W ogóle tego nauczyciela nie kojarzę. Ty właśnie, muszę sprawdzić, czy w szkole będzie ten, mister Match.
Nie wiem, czy przynieśli go tutaj, do tej części.
Jestem ciekaw. O, oczywiście dzwony, dzwony na to, że mm, koniec szkoły i zaczynają się wakacje, to go obudziły, nie?
To jest...
W ogóle wiesz, jakie to były dzwony? Takie kościelne.
To fajnie. U mnie w szkole jest taka melodika. Tu, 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 tu. Jak to słyszysz o siódmej...
Come on, Mega Man. Vacation time.
Jak słyszysz taki dzwonek o siódmej rano, to cię kurwica strzela.
<laughs> Ogólnie, dobra. Spójrzcie sobie na tego pana. No dalej podejdź do niego. Zagadaj do niego! O. <laughs>
Jeszcze większa bułka się z niego zrobiła na ryju.
A czujesz, co będzie po wakacjach? <laughs>
Boże. Wystarczy, że wiem, jak on w anime później wygląda.
No dobra, ale teraz zobaczycie akurat piękniejszą twarz. Musisz przyznać!
No na razie widzę Lena na Moonwalku.
To czekaj.
Ale wiem, o co chodzi. Dobra, wiem, o co chodzi. Widziałem, ogólnie zobaczyłem już większość e, tej gry z developer Let's Playa i będę trochę podpowiadał Piotrowi.
W ogóle tego chyba nie ma na polskich YouTubach, nie?
Nie.
Nie wydaje mi się. Więc ja będę pierwszą osobą. Tak!
Która w ogóle o tym wspomina.
Tak! <laughs> Muszę potem gdzieś w naszej tej rozmowie znaleźć link do tego, żeby walnąć linka tam, nie? Do gry, jakby ktoś se chciał zagrać. Dobra, ogólnie tutaj dostajemy wirus. Dobra. No i tutaj dostaliśmy, nie? Dziękujemy za pobranie naszej gry. Zajęło nam to bardzo, da, bardzo dużo czasu nam zajęło na przygotowanie dema, tam wie, ciężka praca.
Która jeszcze nie jest skończona.
Myślimy, że będziecie wie, mieli w, w ten, spędzicie miło czas w graniu, w, podczas gry. O.
No, bo to jest niby demo do pierwszego bossa, ale do pierwszego bossa to to zajmuje sześć godzin, więc wyobraźcie sobie, ile zajmie, ile będzie
Patrz, ktoś grubszy niż Dex.
tamta babka. To jest e, to jest ogólnie sprite z szóstki.
To jest babka?
Chyba.
To jest dziewczyna?
Tak. Tak.
<laughs>
Chociaż w piątce chyba też już było to.
O Boże! O Boże! Padnę na zawał. Nie, nie ma, nie mogłem zobaczyć, czy jest mecz. Dobra. Tu to jest...
Tutaj
W ogóle skąd ona wzięła te frytki z McDonalda w szkole?
<laughs> Nie mam zielonego pojęcia. Spójrzmy, tutaj się nie podłączę. Ale jestem ciekaw, czy został ten element co zawsze w Megamanach.
Podłączanie się do wszystkiego?
Podłączenie się do budki psa. <laughs>
Nie mam pojęcia, może.
Let's go back home first. Tak, ale można się podłączyć do budki psa. <laughs>
Wiesz, w szóstce może się podłączyć do psa.
Śmietnika. Myślałem, że do śmietnika.
Tylko że do robopsa.
W anime Robopies pojawia się, kurde, w drugiej części, więc...
Ale dalej psa.
<laughs> Znaczy w drugim odcinku, wiesz o co chodzi. Robopies, Robokot.
Mm. Gra mnie ta Skype mnie dzisiaj troluje, mam dalej przy tym czymś.
Hmm.
Zdjęcie, ale to się zaraz uspokoi. O, dobra, uspokoiło się. I kolejna zmiana Muggshota. To jest ogólnie chyba, to jest dom z ba-, piątki chyba, trochę odnowiony. Przynajmniej jeśli chodzi o miejsce kuchni. Wygląda inaczej niż w szóstce.
Kuchnia jest zawsze tam samo. Dobra, Mega Man, ja wiem jak cię podłączyć, spoko, spoko. No, tutaj mamy taki, fa-, patrzcie, jaki fajny dywanik zielony. <laughs> Trawka.
Tak, to jest zdecydowanie dom z piątki, tylko trochę odnowione kolory.
O, to jest nasze.
Fajnie to wygląda.
E, w ogóle, e, patrz, kto jest na szafce.
Zero.
No. Jeszcze ktoś chyba. No dobra.
Nie wiem, ścięło mi przetrza.
Tutaj też, tutaj, tutaj też jakiś plakat z czymś. Dobra, mniejsza. Podłączamy się do komputera. I teraz to po prostu wygląda genialnie.
W Mega Man... W Mega Manach, Battle Networkach zawsze są te easter eggi typu plakaty z innych gier na ścianach i tak dalej.
No. A tutaj możemy spodziewać się je więcej, bo y, to jest no, fanowskie.
To jest fanowskie.
Okej.
Tu,
Tutaj się teraz nauczymy podstaw sterowania, oczywiście na najprostszych przeciwnikach.
tutaj, tu jest powierzchnia terenu chyba z trójki.
Ej, tak zauważyłem, nie? Ja wpierw myślałem, że ten zegar pokazuje jakby czas w świecie tutaj, w Megamanie, nie? On pokazuje nasz czas.
No. A w sumie?
Bo jest dwudziesta pierwsza zero pięć, coś koło tego.
Meto.
No, dwudziesta pierwsza pięć.
Dobra, mamy podstawy przeciwników, tak zwane mety, które pojawiają się od Megamanów klasików po zero, X-y, Z X-y.
Mety. Wszędzie się pojawiają. Wszędzie się <laughs> pojawiają te mety prawie.
To jest ikona serii po prostu taka.
I will be okay, Mega Man, let's go. But right set, execute!
Nic mi się to nie zmieni. No, podstawowe chipy, nie?
A, tutaj są chipy bardziej jednak z szóstki, bo nie ma tutaj crack-outów, tylko są crackshoty.
Tak.
Bo crackshoty pojawiły się w szóstce, wcześniej to były crack-outy, które tylko wyrywały dziurę, były takie dość mało użyteczne.
Ale biły też damage.
No.
Tutaj akurat to bije damage, to jest bardziej użyteczne niż
Tak, a tym bardziej jak się ma double crackshot, to to już w ogóle bije fajnie.
magia jakaś. Okej. No.
Tak jak na razie nie wiem, czy w ogóle w demie można osiągnąć e, Memento, ten program, ale na pewno widziałem już filmiki z Memento Freezemana i Quickmana. Nie widziałem, nie widziałem dokładnie, jak działa Freezeman, ale Quickman potrafi rzucać bumerangami.
Bomba, dobra. Okej, enemy deleted i ostatni.
Jak w ogóle przekip-, e, skipnąłeś tutorial, tak to byś miał ten tutorial, który jest w piątce i w szóstce i czwórce.
What?
No, byś miał dokładnie chyba te same dialogi. Zresztą to jest tak zawsze, że pierwsza walka dwa kanony, później obsługa walki mieczami, później obsługa...
No, a potem area graby i w ogóle.
No nie, na końcu jest obsługa... Reagramy są w części tutorialu. W trzeciej są full synchro.
Ale jeszcze chyba ten. Czekaj. Wow, pa, ej, wi wirus od razu? Wow. Surprise. O, mogę sobie Buster Upa walnąć, ale wolę.
Basap jest bardzo fajny. To już będzie, będziesz miał już meta na dwa hity.
Podejdź tu, podejdź, proszę. Fajnie. No, kurde, długo się ładuje Buster.
W ogóle muszę przyznać, że bardzo ładnie wygląda pasek custom w tej części.
No. Dobra. O. Co, co to jest za chip?
No reflektor to jest to samo co guard, tylko że nazwę ma z szóstki.
A? A, no ja wszystko nie wiem. A to jest chip P. Eee.
No ja trochę znam, ja w sumie znam się na większości częściach. White Capsule działa tak, że na przykład następny... To się ładuje jak atak plus dziesięć albo cokolwiek, co zwiększa nam możliwości następnego chipu, tylko że to nakłada efekt paraliżu.
No, no to akurat było przy, przydatne na bossy.
No i to się przydaje też, jak macie chipy multi-hity typu wulkan, bo każdy hit wulkana będzie paraliżował.
Po dwadzieścia, bo nie, i, pa, i paraliż, no.
Paraliż, a jeszcze jak damage upa jeszcze tego to człowieku.
No jeszcze jak, nie wiem, jak jakiś program Advanced Wulkanów tutaj będzie.
A jest właśnie. Ciekawe.
Nie wiem, na pewno widziałem Life Sworda.
Life Sword to jest, wiesz, nieodłączny.
To jest Leziko. To jest, to jest mój ulubiony program Advanced też.
Pewnie z kanonów też będzie. I ogólnie ja przeszedłem tylko dotąd, potem już sobie nie chciałem spoilerować.
Czy... Ale ja za to obejrzałem trochę tego, więc będę wiedział. O ile nie będzie mi ścinało współdzielenie, to będę poza mówieniem ogólnie o grze i o tym, że się trochę o tym znam.
Podpowiadał jeszcze. Okej. Nie wiem, odcinki chyba będę robił sobie tak po dwadzieścia pięć minut.
Optymalny w miarę czas. E, tutaj na razie mamy A C D C Area. E,
Standard. I teraz mam w ogóle
no nie taki standard, bo wszystko się dzieje w innym mieście.
quest. No, niby ten, ale ja mam teraz ogólnie questa znaleźć jakiegoś sprzedawcy czy ten, bo coś tam zapomniała. O Boże, ta gra mi daje recovery. Ale ja nie mam jeszcze Double Soula, Soula Go.
No tutaj, no tutaj nie ma Double Soul, tutaj jest właśnie ten Memento.
Armageddon. Eee, a nie, ściacham Hancokiem.
Fajne masz chipy, dwa swordy i są recovery.
No ale akurat na niego, no to wiesz. On akurat stał tak.
No to są kanon.
Czekaj, dokładnie, czy ja mam szukać? No, w sklepie, dobra.
Tutaj jako przeciwnicy są Kanon Duby, które się pojawiały chyba ostatni raz w czwórce albo w trójce, mi się wydaje, że w czwórce.
O, tutaj.
W piątce były zastąpione jako zwykli przeciwnicy przez Mary kanony. Później były zastąpione przez machine guny.
Hmm. Yy, mam... Zobaczmy, co on tu ma. Ej. Dobra, nie mogę jeszcze kupić. Okej, rzecz tak. Idziemy oddać mamie zgubę. Zrobiłem twoje ulubione danie. Okej. Ogólnie tu będą te turnieje?
Będzie turniej chyba, z tego co pamiętam. Ale nie wiem, czy on jest jeszcze w demie, czy aby nie kończy później. Wiem, że na pewno w demie dostaniesz...
Tatuś dzwoni. O, a ten został taki sam.
Nie, trochę jest zmieniony. Trochę tylko.
Troszeczkę, ale no, wiesz, poza taka sama.
Ale nie podoba mi się akurat. Ten action mi się nie podoba.
Był, jak ostatni dzień w szkole był trochę długi, to nic, że przespałem całą lekcję.
W szóstce też mu to się zdarzało.
Nie musi o tym wiedzieć. Ogólnie jestem ciekaw, nie? Mm. Y, czy ten Lan pójdzie w ślady ojca później. Wiesz, ten sam zawód i w ogóle.
E, to już zrobił w pewnym momencie w anime.
Tak?
Tak, odkrył bezprzewodową, czyli zrobił na początku chyba bezprzewodową bramę chipów, coś w tym stylu.
No.
Więc trochę już tam poodkrywał. Zresztą ja znam fabułę, co się działo, co się dzieje ogólnie po fabule tego wszystkiego.
A raczej wszyscy wiedzą, że Lan będzie... No. Z Mail. A nie wiem czemu Mailu się nazywa w anime, ale to mniejsza.
Możesz walczyć już z Gutsmanem.
No wiem.
Który, jeśli jest w części tak samo ża- żałosny jak poprzednik, to nie będzie to wielkim wyzwaniem.
Nie będzie to z nim zbytnim wyzwaniem, no. No, fight, hey, then I finish, go over. Okej. Przyjdę, przyjdę, spoko, zaraz ci naklepię. Tylko...
No, zaraz naklepię, dawaj na ring.
Zaraz się naklepię, a tutaj kurde Gutsman pięćset H P, nie? <laughs> I takie...
Jeśli będzie miał te same ataki co w trójce, to weź przestań.
To nie będzie wyzwaniem, ale no... Siema. Yep. Gutsman! trzysta, no to...
Fajny, bardzo fajny easter egg jest w domu e, właśnie Mail.
Sprawdźmy, jakie masz ataki. Ten, standard. Będziesz miał swoje działo? Nie, no na razie napierdzielasz mi w ziemię. To ja zrobię ci tak.
No, żałosny.
No wiesz, to jest Gutsman.
Czego można się spodziewać od Gutsmana?
Właśnie. A walisz piątą w twarz? O! Prawie się na to nabiłem. No podejdź.
Chyba tego nie robi już.
Podejdź. O nie, ej, ma, dobra, ma, ma, ma.
O, ma. Gutsman.
Ej no, kurde, ale tym przyspamił teraz.
O!
To
Coś, po, coś potrafi w tej części. Trochę go ulepszyli.
przyspamić to wiesz. I chyba zmądrzał, bo nie podszedł ten pod miecza.
Jak na razie nie używa tych ataków z trójki, czyli tych młotów pseudo.
Pseudo.
Nie ma Guts dwa i ziemia. O, mo-, moja ulubiona... Źle to załadowałeś.
Kurde, źle, no. Zapomniałem, że to się ładuje jak damage. Dobra. Yy, o, dobra. Bam.
A tak to bym miał powiedzieć coś o kombinacji. Yy, Gas Machine Gun, co ciekawe, może, pojawia się też w trójce, dwójce i tak dalej, tylko że e, jako e, style change, e, God style, czy coś w tym stylu, to było ogólnie ten styl z wielką łapą. E, ma właśnie Guts Machine Guna. Co prawda w dwójce jest on trochę słaby.
Mhm.
W trójce jest fajny. I w ogóle bardzo ładne panele teraz wyglądają w tej grze.
O, wow. Dobra.
Panele zostały naprawdę polepszone.
No. <laughs> Next time you're going down, man. Dobra, co teraz? Możliwe, że już znalazła tą rzecz. Dobra, to wracajmy. Już?
Ja bym, ja bym wbił na twoim miejscu do tego domu od mail i pokazał, co tam się dzieje.
No dobra, spoko. Ale i tak to muszę zanieść yy, do ojca, więc muszę i tak wyjść, nie?
No.
Więc dobra. Hmm, czekaj, jeszcze zrobię to.
No to są strasznie pomieszane lokacje.
Tylko zrobię jeszcze to. Do budki, standard. O! O!
Co, bo nie widzę. Nowy wirus?
Yy, fajnie się zmieniło.
Aha.
Yy, nie, to już nie jest takie standardowe, wiesz, kółko, tylko już bardziej takie zakręty i w ogóle. Fajnie się zmieniło, fajnie, powiem. Dobra, idziemy do domu Maili.
Może mi odetnie za ten czas.
I mówię, że gdzie to jest?
Na fotelu.
Jest lalka.
No a zobacz, ko-, ko-, kogo ci ta lalka przypomina?
She is from a, pochodzi z popularnej gry wideo. Znaczy z serii gier wideo.
Znanej ze swojej trudności. Przypominam, na którym bossie pole-, poległeś w zero?
Eee, <laughs> pierwszy.
No, a to jest ogólnie lalka Ciel.
To jest tak. No dobra, dobra. Nie, nie skapowałem od razu. Ogólnie to fajnie to było przyjść, nie? Dostałem od razu recovery trzydzieści.
No ale jakiegoś dziwnego kodu i będziesz miał zupkę w folderze.
L. Nie. Mam dziesięć, ja mam L dziesięć, L dziesięć, L trzydzieści teraz. I dwie L-ki bomby.
No to nie aż taką wielką zupę.
Nie mam zupy w ogóle. Save'uj. Zapiszemy sobie.
No, nie powiedziałbym o twoim folderze z trójki, że nie masz zupy.
Wiesz, to było pierwszy raz. W czwórce już mam w miarę.
<laughs> W miarę.
No, nie mam żadnego chipu takiego odstawiającego. O! Patrz, jak fajnie wygląda.
Nie wiem. Nie wiem, ja dalej widzę chatę od mailu. Znaczy od mailu.
No to poczekaj chwilę.
No nie, idź dalej. Nie ma sensu.
Fajnie wygląda tryb teraz metra. O, S C Lab zmienione? What the hell?
No wygląda tak jak w piątce. I Scilab też jest z piątki.
Coś tak myślałem, że tutaj się podłączę. Ja tu chodzę ogólnie, bo H P Memory można znaleźć.
Nie wiem, czy możesz... W piątce można się podłączyć jeszcze, jak już wejdziesz do głównego holu Scilabu, to tam są dwa komputerki, nie wiem, czy tutaj też są. I do jednego z nich można się podłączyć.
Zaraz zobaczę.
Coś w stylu wyglądający, nie wiem, jak bankomat?
Przed budynkiem?
Nie, w budynku, w głównym holu budynku.
Aha, dobra. Bo przed budynkiem był jakby automat z piciem chyba albo coś.
Ale Scilab jest z piątki.
Jeszcze spora droga przed tobą, żeby zostać kimś takim. <laughs> Wpierw musisz przestać zasypiać w klasie. O!
Jep.
Ktoś w niego wpadł.
No nie zobaczyłem kto.
What the... Kto to? Kto to? Jakaś dziewczyna. Chyba. Chyba. <laughs>
Chyba, nie wiem, nie, za, ścięło mi się na dialogu i widzę tylko włosy.
Oh, sorry, my bad. Sorry, I have to go. Bye, sorry. I się śpieszy gdzieś.
To no nie zobaczyłem chyba.
Zobaczysz co wiesz. <laughs> U mnie.
No, na odcinku, tak, i dużo mi to da.
O, są. Dwa takie.
To do któregoś się da podłączyć, o.
Tak, można się podłączyć, no.
I na górze w jednym jest, w piątce był kosz, do, w którym było e, regab. Jakiś tam. Nie wiem, czy tutaj też to będzie.
Na razie to szukam, tutaj jest.
W Scilabie w piątce na początku mia-, mieli siedzibę przywódcy.
I panel gra, kurde. Dobra. Tutaj kolejka jakaś.
Ja ci mogę zdradzić bardzo fajną taktykę na ostatniego bossa w tym demie. Konkretnie będą ci potrzebne dwa panel graby, czyli te pojedyncze przejęcia i kilka trąbek.
Hmm.
Bo ten boss nie potrafi bić tak jakby tuż przy sobie. Jeśli nie jest to na przeciwnym panelu. I przyjmuje, po prostu stawiasz trąbkę na ostatnim jego panelu tuż przy krawędzi.
Okej. Mamy pierwszą taką, znaczy już drugą misję badawczą jakby, nie? Wejdź do windy, poszukaj e, wirusów, rozwal, nara. O!
Oj, wiem co to za misja.
Yy, randomowy Navi.
To się nie skończy tylko na wirusach chyba.
Nie?
Będzie wprowadzenie takiej postaci jednej. Ogólnie na razie...
Yy, czy ja my, czy ja myślę o tym, o kim myślę?
O kim myślisz?
<laughs> Zobaczymy. Ja na razie nie będę nic mówił.
Na razie mam biały ekran, więc...
No, pewnie ten, podłączenie, nie? A ja teraz będę walczyć z y, y, fioletowym Navi.
Jestem ślepy.
Walki tutaj to są... O! O! Jednak są takie. Dobra.
No, tu jest prowadzone, tu jest, wrócił system z czwórek. Możemy tutaj też walczyć, możemy też walczyć z e, Punk Navi, czyli to są odpowiedniki Heal Navi z szóstki.
No i to fajne. <laughs> Już mu osiemdziesiąt H P zostało. Dostał trzy miecze, kurde, na twarz.
No i widzę, że mają, że Heal Navi mają te same tendencje co w czwórce, czyli przywołanie wirusów.
O, Longsword!
To nie był Longsword, to chyba walnął, walnął na trzy do przodu.
O!
To nie, to jest coś innego niż Longsword. Bije mniej, ale leci trzy do przodu.
Hero Sword? Tylko taki jakby...
Znerfiony? Wow, ten koleś ładnie bije.
Ej, jeszcze chipy muszę rozwalić.
Hm.
Chipy, co ja mówię, ten... Kurde. Wyleczę się.
W anime to są chipy.
Tak?
Tak.
No może dlatego mi się to myli.
Później, w późniejszym momencie może, pojawia się tak jakby nowe rodzaje walk sieciowych i można sobie, i przywołują takie działka, nawet potrafią nimi kontrolować dokładnie. O, to jest do, to są dopiero późniejsze od sezonu pierwszego.
Żegnam.
Bo tutaj ja mam o tyle łatwiej, żeby opowiedzieć coś, bo mogę się posiłkować zarówno obejrzeniem anime, jak i czytaniem.
No, bo ja jestem dopiero na piątym albo szóstym odcinku.
No ja dodatkowo przeczytałem mangę, więc mogę się trochę posiłkować swoją wiedzą w miarę.
Dobra. I w tym odcinku myślę, że możemy przerwać, nie? Tylko skończą się te scenki i będziemy mogli przerwać.
O ile masz na liczniku.
dwadzieścia siedem. Więc mówię, skończą się te scenki, przerwiemy i zaraz zabierzemy się za następny.
Doktor Stiller.
To jest nowa postać wprowadzona.
No. W ogóle to było <laughs> dziwne. Gutsman w anime używa jakiegoś mega ciosu, Megaman sobie wystawia rękę, zatrzymuje. Koniec.
No, brawo.
Ciesz się z tego spotkania. Co?
What, what?
Wiesz, bo on ma teraz jakieś tam spotkanie, coś, nie? I tam baw się tam dobrze, czy coś.
Good luck, have fun. Hmm, hmm.
Dobra, dalej.
Dużo scenek aktualnie jest.
Talk to you later. Dobra. That is so bush. Yeah, he was really hard. Anyway, let's go check out the Accused Baby B B As. Nie wiem, co to jest. Dobra, ale my w tym miejscu
No, to są te tablice.
my w tym miejscu skończymy odcinek, więc żegnam się z wami Diablo kropka p l oraz
Metalowy jest gra.
żegnam.